Nagrywałem dzisiaj odcinek i tu są moje grzyby. I tak powinna wyglądać prawidłowa kostka. Widzicie? Fajna kostka. Tak nie powinna wyglądać kostka. Tego tu nie powinno być. Masakra. Będę dawał na bieżąco, nie? Dzisiaj najprawdopodobniej do lekarza już się przejdę, żeby zobaczyć, co tam jest. Cieszę się z tego faktu, że mam dwa odcinki do przodu nagrane, także coś tam będzie na pewno yy, ode mnie dla was i co? I fajnie. Co? No i yy, takie jest życie, nie? Yy, dwa kroki do przodu, jeden krok do tyłu. Dwa kroki do przodu, jeden krok do tyłu. Nie poddawać się.
Dobra, chłopie. Uważaj, będzie
To od razu mówię, skręcenie trzeciego stopnia, yy, wszystko za, tam za trzy, cztery, pięć tygodni podobno ma być, git. Yy, pytanie, Kraków, wózek i kule do pożyczenia na jakiś czas. Yy, prosiłbym bardzo, tylko Kraków, okolice. Najlepiej na teraz i oczywiście yy, stawiam skrzynię browców, z pustymi rękami was nie puszczę.